Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzeciej ligi grupy czwartej pomiędzy Wisłoką Dębica a Starem Starachowice. Mecz zakończył się wynikiem trzy jeden dla gospodarzy. Bardzo proszę o zabranie głosu trenera gości.
Gratuluję trenerowi zwycięstwa. My dzisiaj zagraliśmy chyba najsłabsze spotkanie, odkąd jestem w Starze Starachowice. Wprowadziliśmy dużo chaosu, dużo niewymuszonych strat. Nie rozciągaliśmy drużyny przeciwnej, nie chcieliśmy z nimi grać w piłkę. Tylko poddaliśmy się temu, co było dla przeciwnika dzisiaj wygodne, czyli dłuższa piłka, walka o drugą piłkę i ten taki chaos. Także yy, na skutek tego uważam, że mecz przegraliśmy może i zasłużenie, może i zasłużenie, bo tak jak mówię, że za dużo tego, za dużo słabych punktów i za dużo błędów. Yy, bramka na dwa jeden troszeczkę nas ożywiła, ale w takim momencie jest znowu potrzebna trochę jakość, cierpliwość przed polem karnym przeciwnika, żeby tę sytuację stwarzać i wykorzystywać. My dochodziliśmy do pola karnego, a przed polem karnym już te y, dogrania były bardzo niedokładne, bardzo takie na a może się uda, a może się odbije. A to y, rzadko kiedy nie poznawałem swojego zespołu, bo graliśmy różne mecze z zespołami, które się bronią y, zaciekle, y, czy, czy z Pogonią. Ostatnio u nas, gdzie praktycznie dziesiątką bronili w szesnastce, a my sobie spokojnie, cierpliwie, cierpliwie czekaliśmy na tą sytuację i, i to przyniosło efekt. Dzisiaj tego nie robiliśmy, nie wiem dlaczego. Następna sprawa to jest, no nie chcę skłamać, ale nie wiem, czy mieliśmy z piętnaście chyba rzutów rożnych w ofensywie i praktycznie nie zagroziliśmy y, ani razu. Coś jest nie tak, mając takich zawodników jak Jagiełło, Kasperowicz, y, w drugiej połowie Duda, którzy mają doskonały timing do głowy. No coś tutaj jest, yy, musimy nad tym się również elementem bardzo, bardzo skupić. Ostatnią sprawą jest, powiem, że taki mecz, dużo fauli, dużo chaosu, dużo walki yy, i jednocześnie powiem tak, że sędzia dał no, mnóstwo tych żółtych kartek. Mnóstwo. Czy to był brutalny mecz? Nie sądzę. Był twardy, ale nie brutalny. Były bardziej ten, także uważam, że za dużo kartek. A następna rzecz, te kartki wszystkie dał to te, tak ja uważam, nieważne, bezpieczne. Bo ja daję pytanie, ja nie twierdzę, broń Boże, ale ja daję pytanie, jeżeli przy rzucie wolnym, który strzeliliśmy, z którego strzeliliśmy bramkę na dwa jeden, sędzia ocenił, że był faul i zawodnik wyszedł na czystą pozycję, no to według mnie to jest chyba czerwona kartka, a nie żółta. To jest jedna. Tym bardziej, że faul był przed polem karnym.
Druga sprawa, zawodnik, jeżeli się nie mylę, z numerem jedenaście dostał żółtą kartkę za uderzenie łokciem, a za chwilę przy naszym wyprowadzaniu kontrataku złapał Putona za koszulkę i powstrzymał kontratak. I ta, za samo niesportowe zachowanie uważam, że to powinien dostać drugą żółtą kartkę, a to już by mogło zmienić obraz spotkania. Także tu troszeczkę bym się nad tym zastanowił, aczkolwiek nie winię sędziego, winię swoich zawodników, którzy dzisiaj zagrali słabo i popełniali mnóstwo błędów. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Przyznam szczerze, że pierwsza połowa wyglądała tak, jak żeśmy sobie założyli. Chcieliśmy albo odbierać piłkę wysoko przy otwarciu przeciwnika, albo, albo schodzić do obrony niskiej i tutaj wyprowadzać kontrataki. I nieźle to wyglądało, uważam, oceniam dobrze pierwszą połowę w wykonaniu mojego zespołu i brakło nam chyba jeszcze lepiej zorganizować te kontry do przerwy, bo można było się pokusić jeszcze o jakąś bramkę. Zmieniając stronę ataku, my pchaliśmy piłkę w tą samą stronę i niestety tam było więcej przeciwników i, i pozbawialiśmy się szansy na, na kolejne stwarzanie kolejnych sytuacji. Druga połowa, zdawaliśmy sobie sprawę w przerwie, że przeciwnik nie ma nic do stracenia, że mm, zaryzykuje, że podejdzie wyżej, że pewno będzie mecz podobnie wyglądał jak tydzień temu, że będziemy często w niskiej obronie, ale potrafiliśmy w Skawinie fajnie wybronić ten mecz, nie dopuszczając przeciwnika do zbyt wielu sytuacji i oceniam, że dzisiaj też mój zespół spisał się na tyle dobrze w tej niskiej obronie, w ochronie pola karnego, w ochronie światla, światła bramki, tak jak trener mówił, mnóstwo stałych fragmentów przeciwko nam, a nie potrafili przeciwnicy dojść do czystych sytuacji klarownych, do uderzenia i za to chciałem podziękować całemu zespołowi. I po raz kolejny zmiany, które, które przyniosły spodziewany efekt, odciążyły linię obrony, przenieśliśmy troszkę częściej już piłkę na połowę przeciwnika i stąd efekt trzecia bramka po znowu akcji rezerwowych zawodników. Cały zespół się cieszy, naprawdę mam dwudziestu jeden ludzi w kadrze i, i widać, że nawet ten ostatni, który dzisiaj nie był w kadrze, jest z nami w szatni. Chłopaki zadowoleni, budują się, jeden drugiego poklepuje, ten, który wypadł z jedenastki meczowej, trzyma kciuki za drugiego. Naprawdę fajny zespół mam i, i jestem z nich dumny, że, że tak fajnie nam w tym momencie załapało i że czwarte zwycięstwo z rzędu stało się faktem. Dziękuję.